Dwuzłotówka z okresu Powstania Listopadowego. Moneta typologicznie sama w sobie nie jest jakąkolwiek rzadkością. Pojawia się praktycznie na każdej aukcji, większej aukcji w Polsce, w różnych stanach zachowania. Nawet w stanach menniczych pojawiają się te monety i to w bardzo wysokich notach ratingowych. Tu, proszę Państwa, mamy egzemplarz piękny, naprawdę urodziwy, w starej patynie, równomiernie rozłożonej, z miejscowym, miejscowym nalotem wokół liter. Jest to egzemplarz oceniony przez P C G S na M S sześćdziesiąt cztery. Faktycznie jest to moneta naprawdę absolutnie mennicza. Proszę spojrzeć na detal, na lustro. Wszystko jest tutaj naprawdę znakomicie zachowane. Niemniej, proszę Państwa, to co wyróżnia tą monetę, to rzadkość stempla, jaki został użyty do jej wybicia. Tu jesteśmy, proszę Państwa, e, świadkami, e, egzemplarza, który pojawia się skrajnie rzadko na aukcjach. Prawdopodobnie jest to jeden z, na-, z najrzadszych monet, e, powstańczych, jeśli chodzi o te już bardzo specjalistyczne warianty, bowiem w, w tej odmianie litera O w słowie królestwo kończy się centrycznie tuż nad, e, szczytem korony, nad krzyżem. Także jest to egzemplarz pod tym kątem, e, wyjątkowy, że dla tych wszystkich osób, które specjalistycznie zbierają monety powstańcze, a jak wiemy, jest to bardzo, e, popularne, aby zbierać monety powstańcze na różne odmiany stemplowe. Tak, tu, e, do, dochodzimy do monety najwyższej rzadkości. Takich monet na około sześćset notowań, tylko garstka, mniej niż pięć egzemplarzy pojawiło się na aukcjach, także to samo w sobie nam doskonale obrazuje, z jak rzadką monetą mamy do czynienia. Oprócz tego oczywiście cały czas podkreślamy wyśmienity, menniczy stan zachowania.